An elegant weapon for a more civilized.
Przysięga odcinek 395. Streszczenie odcinka prezentuje się następująco.
Kumru nie rezygnuje i nadal chce zniszczyć życie siostry. Tym razem uwięzi małą Masal w strasznym miejscu.
Dziewczynka będzie przerażona. Sprawdź, co się wydarzy. Kumru Elif Oskul Elseid w 935 odcinek.
Przysięgi podstępem pozbywa się z domu matki i serii I Derya Kurtuluş Oktar.
Obudzona Masal Kansin Minagur słyszy miauczenie kota i wychodzi do ogrodu.
Rezid znęca się nad emirem Gökberk Demirci. Prośby Feride Kansu Tuman nic nie dają, ale dziewczynie udaje się oswobodzić.
W tym samym czasie Kumru zamyka Masal w garażu. Cała rodzina szuka zaginionej dziewczynki. Co z nią będzie? Feride nie udaje się wezwać pomocy, ale zamiast uciekać, wraca do uwięzionego emira.
Przysięga bez Reyhan, Ozge Yagiz.
W emisji są już nowe odcinki serialu Przysięga, w których nie gra już piękna Ozge Yagiz, czyli serialowa Reyhan.
Po śmierci ukochanej, emir jest w rozpaczy. Życie straciło dla niego sens, a złość i gniew przerzuca na niewinne dziecko, któremu nie dane było nawet poznać matki.
W rezydencji państwa Tarhun pojawia się Feride, znajoma matki emira z więzienia, która obiecała, że zaopiekuje się jej wnukiem.
W domu Kemała zjawia się z kolei rodzina Narin.
Przysięga, o czym jest serial?
Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji.
Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia.
Odwiedza ją Hikme, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory.
Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował.
Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić emira.
Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.
Przysięga odcinek 395 w czwartek, 22 kwietnia 2021 roku o godzina 16:05 w TVP1. Sprawdź streszczenie odcinka.